Słowa mają moc. Mają. Moc słowa. Każdego słowa wypowiedzianego odbija swoją duchową rzeczywistość w tym świecie. To jest bardzo ważne, żeby myśleć za każdym razem, kiedy otwieramy swoje usta, bo w końcu z każdego słowa będziemy sądzeni. Jakie to jest trudne, jakie to może być z jednej strony skomplikowane, a z drugiej strony jak bardzo uwalniające. Jeśli pomyślisz, że z każdego słowa każdy z nas będzie sądzony, z jak ogromną łatwością zaczniesz myśleć o tym, co mówisz. A to, że słowa mają moc, przekonałem się, tworząc program Zrujnowani, Odbudowani, wysłuchując dziesiątek świadectw mężczyzn, których historie nie miały prawa się wydarzyć. Słowa wypowiadane przez nich, zarówno wtedy, kiedy byli zrujnowani, jak i wtedy, kiedy stawali w prawdzie, kiedy powracali na drogę odbudowania, są dowodem na to, że słowa zapisane w piśmie, słowa skierowane od Boga i przez Boga dla nas, dla ciebie, dla mnie, dla każdego, kto chce je przyjąć, mają moc przemieniania rzeczywistości, w której się znajdujemy. Jeśli zaczniemy postrzegać Pismo Święte, jeśli zaczniemy postrzegać każde słowo tam zapisane jako genialny list, swego rodzaju receptę, instrukcję naszego życia, którą zostawił nam Ojciec dla swoich ukochanych dzieci, to poczujemy, że jesteśmy zaopiekowani, że jesteśmy na dobrej drodze i wystarczy tylko to słowo przyjąć do siebie i zacząć za tym słowem podążać. Słowo ma moc szczególnie wtedy, kiedy wypowiadamy je z wiarą, szczególnie wtedy, kiedy wypowiadamy je z przekonaniem, że w tym słowie jest właśnie Boża moc. Przecież to Pan Jezus mówi, że jesteśmy Jego dziedzicami, że jesteśmy Jego przyjaciółmi, nie sługami i że wszystko to, co On zostawił na krzyżu dla nas jako dziedzictwo, my nie tyle możemy przyjąć, co jest to w pewnym sensie naszym chrześcijańskim obowiązkiem, A co my przyjmujemy? No właśnie między innymi przyjmujemy moc tego Słowa Bożego, które zostało do nas skierowane w Ewangelii. Że możemy wypędzać złe duchy, że możemy uzdrawiać, że możemy za sprawą naszych ust wypowiadać słowa, które są błogosławieństwem dla drugiego człowieka. To jest coś absolutnie genialnego i uwalniającego, jak powiedziałem. Słowa dla mnie mają jeszcze jedno znaczenie dla dziennikarza, dla prezentera. W świecie, w którym wypowiada się tak wiele słów, w świecie, w którym jest za dużo słowa, tak łatwo jest powiedzieć o czymś, co zupełnie nie ma znaczenia. Tak łatwo jest dzisiaj mnożyć zdania, mnożyć synonimy, opowiadać o czymś i właściwie nie dochodzić do żadnej puenty. Słowa mają moc także wtedy, kiedy są wypowiadane w ciszy, kiedy są wypowiadane na pustyni naszego życia, kiedy są wypowiadane na osobności. I nigdy nie ma tak, że wypowiadamy jakieś słowa, których ktoś nie słyszy, albo że wypowiadamy słowa, które nie będą miały żadnego znaczenia. Nawet jeśli robimy to tylko w zaciszu swojego pokoju, to i tak świadkiem tych słów jest Bóg. A zatem trzeba bacznie przyglądać się temu, jakie intencje wzbudza nasze serce i jakie słowa wypowiadają nasze usta. Warto w momencie, w którym chcemy coś odpowiedzieć, warto w momencie, w którym chcemy coś skomentować, warto w takich sytuacjach przyzywać Ducha Świętego. Duchu Święty, przyjdź. Chcę, by moje usta były Twoimi ustami. Chcę, by moje myśli były Twoimi myślami. Wtedy mamy gwarancję, że wszystko to, co mówimy, wszystko to, co robimy, zapisuje się w Bogu. Moc Słowa. Na początku było Słowo, a zatem wszystko to, co się urzeczywistniło, wszystko to, co Bóg stworzył, było najpierw Słowem, było najpierw ideą, było myślą, było pragnieniem Bożej mądrości, Bożej wielkości. I z tego słowa, z tego pragnienia, z tego wypowiedzianego słowa zrodziło się wszystko. I zrodziłem się także ja i ty, drogi bracie i droga siostro. Słowo mieszka w nas, bo my jesteśmy obrazem Boga. I to, że ty jesteś na świecie i ja jestem na świecie, jest wielkim cudem i dowodem na to, że jesteśmy umiłowanymi dziećmi Boga. Bo właśnie dzięki temu Słowu, dzięki tej Bożej decyzji, że chce nas takich, jakimi jesteśmy, z naszymi zaletami i wadami, z naszymi darami i niedoskonałościami. Takich nas Bóg potrzebuje. Dlatego życie jest także słowem, które każdego dnia może się realizować. Życzę Ci i sobie Żebyśmy brali ogromną odpowiedzialność za każde słowo, które wypowiadamy. A to słowo niech niesie dobrą nowinę o tym, że Chrystus jest Panem.